Przeboje muzyki klasycznej znalazły się w programie uroczystego koncertu sylwestrowego Filharmonii Kameralnej w Łomży.
Stary rok żegnamy dziś uroczystym, sylwestrowym, tradycyjnym już koncertem. Naszymi gośćmi będą dwójka wspaniałych śpiewaków, Jeanette Bożałek, Rafał Bartmiński i znakomita harfistka Małgorzata Komorowska. Chyba po raz pierwszy gościmy harfę właśnie na sylwestrowym koncercie. No i mnóstwo pięknej muzyki, wspaniałej zabawy. Koncert przy, z przymrużeniem oka, szczególnie w drugiej części trochę nas wszystkich fantazja poniesie, ale myślę, że na Sylwestra właśnie o to chodzi. Także myślę, że będziemy się wszyscy świetnie bawić.
Questa quella per me pari sono a quant'altre d'intorno, d'intorno mi vedo, del mio cuore l'impero non cedo, meglio ad una che ad altra metà. La costola avvenenza e quel dono di che il fatto mi sfiora la vita. So di questo mi torno gradita, forse un'altra, forse un'altra, domani sarà un'altra, forse un'altra, domani sarà. La costanza tiranna del cuore detistia, mo qual morbo, qual morbo crudele, sol chi vuole si servi fedele, non amore, se non v'è libertà. De mariti il geloso furore, degli amanti le smanie, derido, un codardo, i ginocchi li sfido, se mi punge, se mi punge, una qualche beltà, un se Mi punge una qualche beltà.
Z orkiestrą wystąpili soliści Żaneta Bożałek i Rafał Bartmiński.
Recepta na udany koncert sylwestrowy jest, to jest wspaniała publiczność, która myślę, że zawita do nas dzisiaj na koncert sylwestrowy do Łomży, do Filharmonii imienia Lutosławskiego. To jest recepta na udany koncert. Jest pełen przekrój muzyczny. Możemy się pokazać w wielu gatunkach. Opera, operetka, musical.
Receptą najlepszą, w, dla mnie przynajmniej, na udany koncert jakikolwiek, to przede wszystkim jest fizycznie, to jest dobry sen, to trzeba się po prostu dobrze wyspać. A druga recepta to jest wspaniała atmosfera, to są fajni ludzie, to są dobrzy ludzie, to jest wszystko to, co, co, co tworzy atmosferę, czyli dobra orkiestra, dobry dyrygent, a przede wszystkim jakby zapał do pracy, chęć wspólnego muzykowania i chęć wspólnej zabawy, bo, bo nie oszukujmy się, my nie jesteśmy kardiochirurgami ani neurochirurgami, my służymy rozrywce i, i staramy się ludziom odrobinę jakiegoś szczęścia, zapomnienia o takim doczesnym świecie zapewnić. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać, bo tu po prostu jest zawsze przyjemna atmosfera i są fantastyczni ludzie.
Przeminął ten cudny dzień, jak złotych marzeń krótki sen.
Hej, ha, dziewka, do tańca starej pary, hej, ha, dziewka, młodym i starym.
Hej, ha, krew gra i wspomnień budzi roje. Hej, ha, krew gra, boli serce moje.
Po raz pierwszy uczestnicy koncertów sylwestrowych w Filharmonii Łomżyńskiej mogli usłyszeć muzykę wykonywaną na harfie.
Ja uważam, że to jest instrument jak najbardziej, no nawet bym powiedziała fajerwerkowy momentami, bo jest wykorzystywana i w muzyce filmowej, tylko może niezauważana jest jako ten instrument solowy. Wiadomo, że film jest tym pierwszą, tą pierwszą ikoną, którą widzimy, prawda? Natomiast harfa jest jak najbardziej solowa w takich właśnie wykonaniach. Cała muzyka operowa, operetkowa, którą uwielbiamy słuchać na koncertach noworocznych czy sylwestrowych, to jest oparte naprawdę wszystko na harfie.
Tradycyjnie koncert sylwestrowy rozpoczyna cykl karnawałowych spotkań muzycznych.
Przed nami karnawał, który obfituje w ciekawe wydarzenia. Od razu na wszystkie koncerty Państwa serdecznie zapraszam. One już są na plakacie, są na naszej stronie internetowej. A korzystając z okazji, składam wszystkim Państwu najserdeczniejsze życzenia, dużo szczęścia, pomyślności i miłości, pięknej muzyki w nowym dwa tysiące piętnastym roku.